Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dziś na moim stole ściski marki Dexter oraz nakładki kątowe do nich. Zapraszam. Jeśli ktoś jeszcze sobie z tego nie zdaje sprawy, to Dexter jest marką własną Leroy Merlin i te ściski można kupić w Leroy oczywiście. Ja używam tych ścisków od dłuższego czasu. Pojawiły się one w materiale na temat ścisków Parkside'a i sporo osób pisało z pytaniami na ich temat na mojego Messengera. Dlatego postanowiłem po prostu zrobić Wam na szybko dedykowany materiał o samych tych ściskach oraz o powodzie głównym, dla którego te ściski w ogóle u mnie są i funkcjonują, czyli bardzo fajnych nakładkach kątowych, które są do nich dostępne. Jeśli chodzi o same ściski, to one występują w różnych rozmiarach. Ja mam w tej chwili dwa po prostu takie krótkie. Nie pamiętam, przyznam uczciwie, jaką one tam mają siłę, natomiast mają możliwość rozpierania, spierania, czyli ściskania jak najbardziej. No i mają możliwość, tylko one niestety, zamontowania tych dedykowanych stóp. I teraz pokażę Wam je z bliska i zobaczycie, jak to wygląda. Tak jak wspominałem wcześniej, są to ściski automatyczne z blokadą. Blokada jest usytuowana bardzo podobnie jak w Parkside, czyli po prostu naciskamy, rozciągamy i tyle. Możemy obsługiwać ściskanie jedną ręką, natomiast jeśli chodzi o poprawianie, no to tutaj już z tym mechanizmem jednoręcznym nie jest to w stu procentach tak, jak wymyślił to Wolfcraft i tam uważam, że jest to rozwiązane dużo lepiej. Te ściski są relatywnie drogie, bo ten króciak kosztuje czterdzieści kilka złotych, więc no dosyć sporo, natomiast wykonane są naprawdę uczciwie i porządnie, tutaj się nie ma co oszukiwać. Ten jest akurat nowy, bo ja kupiłem jeden na, na testy, później dokupiłem drugi i ten drugi więcej czasu wisi niż pracuje ostatnimi czasy, bo akurat nie był potrzebny. Natomiast powiem Wam uczciwie, że nie pamiętam, jak one były spakowane, czy to było na jakiejś karteczce, czy na czymś tam innym. Natomiast te nasze nakładki kątowe, które są do nich, przychodzą po prostu zapakowane w ten sposób. I w zestawie, jeśli chodzi o te nakładki kątowe, to mamy dwie szczęki tego typu, pozwalające nam ścisnąć okrągłe obiekty bądź ścisnąć po prostu element kwadratowy, prostokątny po krawędziach. No wiadomo, że najlepiej kwadratowy. Ewentualnie mamy możliwość używania jako typowego ścisku kątowego. Do żadnego innego ścisku z mojej, że tak powiem, z moich zbiorów, z rzeczy, których testowałem, te stopy niestety nie pasują, w związku z tym skazani jesteśmy na tą jedną, jedyną markę.
E, tak jak mówię, no one są wykonane całkiem porządnie, mają możliwość ściskania, rozpierania, aczkolwiek ten mechanizm przekładania na drugą stronę jest, powiem uczciwie, co najmniej taki sobie. Tak, żebyśmy mogli przełożyć na drugą stronę, to musimy odgiąć te pomarańczowe skrzydełka i odsunąć całą tą część mechanizmu i jak on jest nowy, no to jest, że tak powiem, z nim mega słabo. No właśnie, bez śrubokręta jest bardzo często ciężko, natomiast ten element po prostu lubi sobie najnormalniej w świecie wypaść. O tym oczywiście jak najbardziej chciałbym, żebyście wiedzieli. Z samym trafianiem też jest tak, że po prostu wkładamy i tutaj się nam nic nie blokuje. W związku z tym musimy sami sobie przytrzymać w momencie, w którym dochodzimy mniej więcej do końca, tak żebyśmy mieli ten trzpień niemalże na środku, bo tutaj luz jest naprawdę niewielki, i docisnąć. No jeśli chodzi o dociskanie, no to tutaj sytuacja jest taka sama, tak? Czyli no idzie to bardzo ciężko. Po pewnym czasie, jak on już się wyrobi, dlatego specjalnie wziąłem wam nowe, a nie szukałem w skrzynce tego, który gdzieś tam ze mną jeździ, no to to już wskakuje w miarę fajnie i jest w miarę wyrobione, ale na początku jest z tym naprawdę problem i jest z tym sporo zabawy, żeby to gdzieś tam dobrze, bez jakiegoś narzędzia założyć, ale rozpieranie również działa i również w tym wypadku jest jak najbardziej możliwe. Jeśli chodzi o montaż naszych stóp, to ja sobie zmienię z powrotem tak, jak powinno być i pokażę Wam, jak się montuje stopy. Jeśli chodzi o maksymalny zasięg akurat tego, którego ja mam w tej chwili, to jest to mniej więcej szesnaście centymetrów. Mniej więcej, no bo jak widzicie, te stopy schodzą się nam delikatnie do środka i on dopiero przy pełnym dociśnięciu się gdzieś nam tam to ściąga. Czyli możemy śmiało przyjąć, że piętnaście do piętnastu i pół centymetra to jest ta wartość nasza robocza. Jeśli chodzi o stopy, no to one, jak widzicie, nie sięgają do samego końca, natomiast są dosyć szerokie i mają niecałe siedem i pół centymetra, dokładnie siedem i cztery dziesiąte, ale łatwo je można zdemontować i wyposażone są oczywiście w nacięcia w kształcie litery V, w tym wypadku na krzyż, nie tak jak w Parkside czy, czy w kilku innych rozwiązaniach, które mam, że są po prostu powielane te nacięcia. I tak jak mówiłem, mamy nasze szczęki. Jeśli chodzi o koszt tego ścisku, to jest to koszt no, ponad czterdzieści złotych. Natomiast same te nakładki kątowe to już jest koszt dużo niższy, bo jest to poniżej trzydziestu złotych. Nakładka ma możliwość zamontowania na dwa sposoby, czyli możemy ją zamontować w ten sposób tak jak ją nakładam teraz, a możemy ją zamontować w ten sposób, w zależności od sytuacji, do której będziemy to wykorzystywać. Nacięcia mamy z dwóch stron, należy zwrócić uwagę, z jednej strony jest blokada, że nie przeleci to nam na wylot, z drugiej strony tej blokady nie ma, więc od tej strony wkładamy i uzbrajanie wygląda po prostu w ten sposób, że nasuwamy i mamy. I w tym momencie do czego może nam się to przydać? Możemy na przykład złapać okrągły obiekt i przytrzymać sobie, co jest naprawdę mega fajną sprawą i za chwilę Wam to pokażę, jak będziemy chcieli nawiercać czy pracować gdzieś tam przy jakimś okrągłym detalu, róże, nie róże. Natomiast jeśli chcemy składać obiekt kwadratowy, no to oczywiście w ten sposób, ale jeśli chcemy używać tego jako typowego ścisku kątowego, to nakładamy na spodnią część, tu już bez nasuwania, tylko na klik i to też się po jakimś czasie wyrabia i zaczyna spadać i o tym też chciałbym, żebyście wiedzieli. Nasuwamy i dociskamy i mamy. Tyle odnośnie samej budowy i odnośnie w większości parametrów. Teraz pokażę Wam, jak to wygląda i sprawdza się w praktyce. Zaczniemy od ściskania kątowego, czyli w momencie, w którym chcemy uzyskać po prostu przy pomocy tego ścisku kąt prosty. To są jakieś dwie tam dechy z demontażu, to są resztki jakiegoś łóżka w ogóle. Spoko sprawa, bo oczywiście te stopy możemy zamieniać, one nie muszą być w takiej konfiguracji, jak ja je zrobiłem, bo może być Wam wygodniej po prostu w odwrotną stronę. Składamy kąt prosty mniej więcej na oko, tak jak potrzebujemy. Kształt tych stóp zrobi za nas po prostu resztę roboty. Dociskamy, oczywiście poprawiamy, ściskamy i mamy nasz kąt. Możemy sobie w tej chwili składać, skręcać, montować, robić co tam potrzebujemy i trzyma to naprawdę całkiem spoko, więc tu nie ma jakichś wielkich tragedii. Można to przenieść, podnieść, jak tam nam potrzeba. Jeśli chodzi o montaż rury, no to tutaj musimy nasz ścisk po prostu przyzbroić. Oczywiście również działa to dwustronnie, tak jak potrzebujemy, no i możemy złapać rurę tak jak ja to teraz pokażę, a możemy sobie oczywiście odwrócić tak jak potrzebujemy. Nakładamy naszą normalną stopę na spód, dociskamy I jest ok. No nie, oczywiście to jest rura, rura z P P, więc nie chcę dociskać za mocno, bo będzie się odkształcać. Natomiast no już nam to tutaj nie wyjdzie, możemy sobie tam wiercić otwory, czy zaklejać, czy robić co tam tak na dobrą sprawę nam się żywnie podoba. Natomiast mamy jeszcze jedną możliwość, jeśli chodzi o ten montaż, możemy ściągnąć tą naszą nakładkę i na przykład w momencie, w którym pracujemy na wałku, złapać go, jeśli to jest długi obiekt, również w ten sposób, żeby nam się cały nie bujał, albo po prostu w ogóle w ten sposób do pracy. Wygląda to właśnie w ten sposób. Uważam, moi drodzy, że te y, przystawki kątowe, te zaciski kątowe to jest naprawdę świetne rozwiązanie i świetnie przemyślane. Y, ja wiem, że sytuacja polityczna jest jaka jest i generalnie jeśli chodzi o Leroy, to podejście ludzi do, do tematu jest różne. Nie namawiam do zakupu, odpowiadam na wasze pytania, które, które żeście przysyłali gdzieś tam przez media społecznościowe. Natomiast prawda niestety jest taka, że oprócz tego, że rozwiązanie tych przystawek jest bardzo fajnym rozwiązaniem, to powiem wam zupełnie uczciwie, że jeśli chodzi o ściski, to są one takie sobie. Znaczy nie powalają za te pieniądze swoimi możliwościami. I o tym musicie wiedzieć. Za ten hajs można kupić lepszy ścisk albo dołożyć niewiele i na pewno kupić lepszy ścisk niż ten. Jest on delikatnie rzecz ujmując przeciętny i moim zdaniem osobistym troszeczkę zbyt drogi. Taka jest moja opinia na ich temat. Natomiast nakładki kątowe są genialne. Niestety bardzo żałuję, że nie pasują do żadnych innych moich ścisków, z których w tej chwili korzystam. Aczkolwiek za każdym razem, jak pojawia się tylko coś nowego, to staram się e, przymierzać, sprawdzać, bo tych zestawów chętnie kupiłbym więcej, natomiast jeśli chodzi o te ściski, to powiem wam zupełnie szczerze, że wolę dołożyć, kupić coś lepszego, bo sam ten mechanizm zmiany jest mega irytujący i trzeba masę czasu, żeby on się wyrobił. Ja tego kupiłem w, bodajże w listopadzie, jakoś na początku zimy. No on nie pracował zbyt dużo, kupiłem go tutaj do warsztatu, yy, powiem uczciwie, ze względu na to, że ten, który był w warsztacie, co chwilę wkładałem i wyciągałem ze skrzynek narzędziowych, więc stwierdziłem, że tamten już zostanie tam na stałe. Do warsztatu wezmę sobie drugi właśnie pod kątem wałków. I to jest jego mm, największa moim zdaniem zaleta. Natomiast ściski same w sobie, powiem Wam zupełnie uczciwie, że za te pieniądze można kupić niewiele dołożyć, kupić na przykład dwa ściski Bahco, które również będą świetnej jakości. Albo za bardzo podobne pieniądze można kupić również automat pojedynczy z Beseya, taki prosty, mały, ale również daje radę, jak się dobrze poszuka. Można spokojnie za tą kasę kupić Wolfcrafta. Można dołożyć, jak widzieliście, niewiele i kupić dziewięćdziesięciocentymetrowego Parkside'a, więc wybór jest jaki jest. Wybór oczywiście należy jak zawsze do Was. Jeśli ktokolwiek ma te ściski u siebie i z nich korzysta, to dokupienie tego jest świetnym rozwiązaniem. Natomiast jeśli chodzi o inwestowanie w taki zestaw od początku, to powiem Wam zupełnie uczciwie, że kalkuluje się to w ten sposób, że wychodzi mniej więcej tak samo jak zakup dedykowanych ścisków kątowych. Więc opłacalność jest taka sobie średnia. Ale dla użytkowników tych ścisków jak najbardziej. Moją opinię znacie, ja się podzieliłem nią z, wam, z Wami w tej chwili. Nie jest to złe rozwiązanie, nie można powiedzieć, że jest to szmelc, natomiast ten mechanizm mnie irytuje i stwierdziłem, że choćby ze względu na niego już dawno zdecydowałem, że w tą stronę iść nie będę. Natomiast jeśli chodzi o te zaciski kątowe, to do przytrzymywania rurek i do pracy z wałkami jest to mistrzostwo świata i tylko i wyłącznie dlatego on jest jeszcze tutaj w warsztacie, bo nic lepszego, co wykona dla mnie tą pracę, czyli właśnie zamocowanie okrągłego obiektu, w zależności od tego, jak potrzebuję, nie mam na chwilę obecną, więc będę korzystał z tego, ale będę szukał też innych rozwiązań. Oczywiście zaraz mi ktoś powie, że można skorzystać z tych fałek, które są standardowo w ściskach, ale uwierzcie mi, że w bardzo wielu przypadkach niestety ta fałka jest za mała i no i się po prostu ześlizguje nam obiekt, zwłaszcza szeroki, okrągły. Dlatego zwłaszcza rura, bo ja ostatnio dosyć sporo właśnie jakoś pod koniec wakacji robiłem po prostu nawiertów w rurach i stąd jakby zabierałem tego ze sobą ze względu na to, że te fałki z innych ścisków nie do końca się spisywały tak, jakbym sobie tego życzył. Czekam na Waszą opinię na ten temat oczywiście. Prosiłbym też standardowo o pomijanie jakichś wszelkich tematów politycznych, jak to wygląda, sami wiemy, więc nie ma sensu, myślę, że budować tutaj kolejnej e, wojny. Natomiast e, prawda jest taka, że rozwiązanie Wam przedstawiłem, omówiłem bardziej precyzyjnie, więc mam nadzieję, że ci, którzy pytali, na wszystkie pytania, które chcieli, swoją odpowiedź uzyskali. Jego można ścisnąć dosyć mocno, naprawdę ściskam z całej siły i nie pęka ten mechanizm, więc tutaj jest ok.
I tym optymistycznym akcentem będę kończył. Oczywiście standardowo zapraszam Was na live'y, które staram się, żeby były co niedzielę o dwudziestej, aczkolwiek w wakacje też jest ich sporo mniej. A ja wracam do roboty i widzimy się na pewno już wkrótce. Do zobaczyska. Cześć.